Gdybym tak zapytała o datę końca II wojny światowej, to co by padło?
No, pewnie 8 maja 1945. To taka data, którą wszyscy znamy ze szkoły.
Dokładnie. Może ktoś by jeszcze rzucił wrzesień i kapitulację Japonii, ale źródła, którym się dzisiaj przyjrzymy, pokazują obraz, no, o wiele bardziej skomplikowany.
Zdecydowanie.
Okazuje się, że koniec tego największego w historii konfliktu to nie był jeden konkretny moment. To był cały proces, rozciągnięty w czasie, w przestrzeni.
Mhm.
Mamy tu co najmniej 5 różnych dat i każda z nich oznacza koniec czegoś innego. Nasza misja na dziś to rozebrać ten finał na części pierwsze, zrozumieć, dlaczego wojna, która pochłonęła świat, nie mogła tak po prostu pstryknięciem palców się skończyć.
To jest, wiesz, fundamentalne pytanie. Bo te różne daty to nie są jakieś historyczne ciekawostki.
To nie jest quiz.
Nie, to są ślady potężnych sił politycznych, które zaczęły kształtować nowy świat, zanim jeszcze ucichły ostatnie strzały. Mamy tu wymiar militarny, czyli no, po prostu złożenie broni.
Tak.
Mamy wymiar prawny, kiedy państwo przestaje istnieć.
Tak.
I co najważniejsze jest ten wymiar polityczny, gdzie zwycięzcy od razu zaczynają swoją grę.
I walka o to, jak będzie wyglądał koniec wojny?
Była w rzeczywistości pierwszą bitwą zimnej wojny. Dokładnie tak.
Dobrze, to rozłóżmy to w takim razie. Zacznijmy od Europy, bo tu chyba jest najwięcej zamieszania. Pierwszy, taki logiczny koniec, nastąpił 7 maja 1945 roku.
W Reims, we Francji.
Tak, w kwaterze głównej Eisenhowera.
Niemiecki generał Alfred Jodl podpisuje bezwarunkową kapitulację. Dokument jest jasny. Walki mają ustać następnego dnia, 8 maja o 23:01. I z punktu widzenia wojskowego, prawnego, wydaje się, że sprawa załatwiona.
Prawda.
Koniec.
No właśnie, wydaje się.
Bo z perspektywy zachodnich aliantów, tak, to był koniec. Ale na wschodzie siedział ktoś, kto miał na ten temat zupełnie inne zdanie.
Józef Stalin.
Oczywiście, dla niego ta kapitulacja w Reims była, no, nie do przyjęcia. I tu nie chodziło o żadne kruczki prawne. Tu chodziło o czystą symbolikę.
O politykę.
O prestiż.
O prestiż, dokładnie.
Pamiętajmy, to Armia Czerwona poniosła największy ciężar walk w Europie. To ona zdobyła Berlin. Jej żołnierze zawiesili flagę nad Reichstagiem.
Mhm.
Anów i Brytyjczyków po prostu umniejsza tę rolę. Wiesz, to tak jakbyś wygrała maraton, ale medale odbiera ktoś inny.
Chwila, chwila, czyli Stalin zmusił wszystkich, całą koalicję, która właśnie wygrała największą wojnę w historii, żeby powtórzyć całą ceremonię tylko dlatego, że nie podobało mu się miejsce?
To pokazuje jego siłę w tamtym momencie.
I arogancję. On już nie prosił, on żądał.
Ale to było coś więcej niż tylko scenografia. To był teatr polityczny, w którym Stalin chciał być, no, głównym reżyserem.
On publicznie nazwał ten akt z Reims zaledwie wstępnym protokołem.
Sugerując, że jest nieważne?
Albo przynajmniej nieostateczny. Argumentował, że Niemcy mogliby go wykorzystać, by dalej walczyć na wschodzie, co było oczywiście pretekstem.
Jasne, prawdziwy cel był jeden – zorganizować własny spektakl w sercu pokonanej bestii, w zdobytym przez siebie Berlinie. Chciał, żeby to najwyższy rangą niemiecki dowódca feldmarszałek Keitel ukorzył się przed jego marszałkiem Żukowym. To miało być ostateczne upokorzenie III Rzeszy i demonstracja siły ZSRR-u. I tak dochodzimy do drugiego końca wojny w Europie, zaledwie dzień później. Późnym wieczorem 8 maja w berlińskiej dzielnicy Karlshorst wszystko się powtarza.
Tym razem po myśli Stalina. Jest Keitel, jest Żukow, są wszyscy.
Podpisują praktycznie ten sam dokument, ale tu pojawia się kolejny, fascynujący detal, coś, co ma konsekwencje do dzisiaj.
Różnica czasu.
No właśnie.
Kiedy w Berlinie składano podpisy późnym wieczorem 8 maja, w Moskwie zegary wybijały już po północy.
Był już 9 maja.
I to nie był przypadek, to stało się trwałym ideologicznym markerem. Zachód do dziś świętuje Dzień Zwycięstwa w Europie, VE Day, 8 maja, a cały były blok wschodni, dziś głównie Rosja, obchodzi go 9 maja.
Niesamowite. Ta drobna, wydawałoby się, różnica wynikająca z politycznej gry.
Stała się jednym z pierwszych symboli pęknięcia. To był dosłownie pierwszy strzał w zimnej wojnie, oddany za pomocą atramentu.
Czyli mamy już dwie daty, dzieli je niewiele ponad 24 godziny, a na dekady podzieliły kontynent. I kiedy wydaje się, że to już koniec dziwnych historii, źródła pokazują, że nawet po tych dwóch kapitulacjach Trzecia Rzesza wcale nie przestała istnieć. Jak to w ogóle możliwe?
I tu wchodzimy w ten trzeci wymiar, o którym mówiłem. Wymiar prawny.
Aha.
Te kapitulacje z Reims i Berlina dotyczyły sił zbrojnych. Wehrmachtu. To były akty czysto militarne. Ale państwo to coś więcej niż armia.
No tak.
Po samobójstwie Hitlera, zgodnie z jego testamentem, władzę przejął admirał Karl Dönitz. I on utworzył rząd, który rezydował w takim małym mieście Flensburg przy granicy z Danią.
I ten rząd funkcjonował?
No właśnie. Był kompletnym fantomem bez żadnej realnej władzy, ale formalnie istniał. Na jego siedzibie przez prawie 2 tygodnie po bezwarunkowej kapitulacji armii wciąż powiewała flaga ze swastyką.
To brzmi, no, jak scena z jakiejś absurdalnej komedii. Cały świat świętuje, a w jakimś zapomnianym mieście garstka nazistów wciąż rządzi nieistniejącym państwem. Dlaczego alianci na to pozwalali?
Wiesz, na początku był po prostu chaos. Priorytetem było rozbrojenie milionów żołnierzy, opanowanie sytuacji humanitarnej.
Rząd Donica był na samym dole listy spraw do załatwienia. Ale z czasem ta prawna luka stała się problemem.
I co zrobili?
Ostatecznie 23 maja 1945 roku Brytyjczycy po prostu wkroczyli do Flensburga, aresztowali Donica i jego gabinet i formalnie rozwiązali ten rząd.
I to jest nasza trzecia data.
Tak. Administracyjny koniec III Rzeszy. Moment, w którym ostatni, choćby iluzoryczny, ośrodek niemieckiej suwerenności został zlikwidowany. Dopiero wtedy państwo niemieckie jako byt prawny przestało istnieć.
Czyli jak tak na to patrzę, to wychodzi na to, że losy Europy były już w dużej mierze przypieczętowane na długo przed tym, jak ostatni żołnierz złożył broń, prawda?
Zdecydowanie.
Te wszystkie militarne i prawne formalności wydają się być tylko konsekwencją decyzji, które podjęto znacznie wcześniej.
Dokładnie. Polityczny koniec wojny zaczął się na długo przed jej militarnym finałem. Źródła wyraźnie wskazują na konferencję w Jałcie, luty 1945. 3 miesiące przed upadkiem Berlina.
Wielka Trójka.
Roosevelt, Churchill i Stalin to tam nad Morzem Czarnym de facto podzielili świat. Tam zapadły decyzje o podziale Niemiec i Austrii na strefy okupacyjne, które utrwaliły się na 45 lat. Tam powstały zręby ONZ. Jałta to był moment, w którym zwycięstwo militarne, które było już tylko kwestią czasu, zostało przekute na konkretny porządek polityczny.
A dla Polski i całej Europy Środkowo-Wschodniej Jałta była po prostu wyrokiem. W oficjalnych komunikatach mówiono o wolnych i nieskrępowanych wyborach.
Ale kluczowe były sformułowania o konieczności posiadania przez te kraje rządów przyjaznych Związkowi Radzieckiemu,
Dyplomatyczny wytrych.
który pozwolił Stalinowi zainstalować marionetkowe reżimy. Dla krajów takich jak Polska, Czechosłowacja czy Węgry maj 1945 rok nie oznaczał wyzwolenia, a jedynie zamianę jednej okupacji na drugą. Ich suwerenność polityczna skończyła się właśnie w Jałcie. Taką tezę. Reszta była już tylko tragiczną formalnością.
Skoro w Jałcie już wszystko ustalono, to po co w ogóle była ta późniejsza konferencja w Poczdamie, latem 45, już po kapitulacji Niemiec? Czy to nie było tylko taka, wiesz, okazja do zrobienia sobie zdjęcia?
Poczdam był już zarządzaniem zwycięstwem. To było spotkanie na poziomie, powiedzmy, administracyjnym. Ale co ważne, zmieniła się obsada.
A, no tak.
Roosevelta, który zmarł, zastąpił znacznie bardziej nieufny wobec Stalina Herr Truman, a w trakcie samej konferencji Churchilla, po przegranych wyborach, zastąpił Clement Attlee.
I ta zmiana personalna miała znaczenie.
Ogromne. Zniknęła chemia i pozory jedności Wielkiej Trójki.
Ale w Poczdamie potwierdzono granice Polski na Odrze i Nysie Łużyckiej. Ustalono zasady denazyfikacji i co najważniejsze z globalnego punktu widzenia.
Ultimatum dla Japonii.
Tak, to właśnie tam wystosowano deklarację poczdamską, wezwanie do bezwarunkowej kapitulacji pod groźbą natychmiastowego i całkowitego zniszczenia.
I to jest idealny moment, żeby przenieść się na drugi koniec świata. To jest niewiarygodne, że przez całe lato 1945 roku, kiedy Europa próbowała złapać pierwszy oddech, na Pacyfiku wciąż trwała rzeź.
Walki o Okinawę, ataki kamikadze, alianci szykowali się do inwazji na Wyspy Japońskie. Szacunki mówiły nawet o milionie ofiar po stronie amerykańskiej i wielokrotnie więcej po stronie japońskiej.
I wtedy, w sierpniu 1945, nastąpił zwrot.
Zwrot, który zakończył tą wojnę, ale na zawsze zmienił świat. Bomby atomowe. 6 sierpnia na Hiroszimę, 9 sierpnia na Nagasaki. To jest ten moment, który kończy II wojnę światową, ale jednocześnie rozpoczyna zupełnie nową, zimną erę strachu przed nuklearną zagładą.
Od tej chwili każdy globalny konflikt musiał być już postrzegany inaczej.
Tak. A decyzja do dziś budzi ogromne kontrowersje, ale z czysto militarnego punktu widzenia przyspieszyła koniec wojny o całe miesiące.
Wstrząśnięty skalą zniszczeń, cesarz Hirohito podjął decyzję o kapitulacji. Ogłosił ją w historycznym przemówieniu radiowym 15 sierpnia 1945.
VJ Day, Dzień Zwycięstwa nad Japonią.
Ale źródła podkreślają, że nastroje były dalekie od euforii. Jest taka fascynująca relacja kobiety z Singapuru, która opisuje, że ludzie dowiadywali się o końcu wojny z plotek. Nie było fanfar.
Wyobraźmy sobie tę niepewność, ulga zmieszana ze strachem.
Dopiero pojawienie się brytyjskich samolotów dało pewność. Jej słowa, że zwycięstwo było ciche, pozbawione silnych uczuć triumfu, doskonale oddają stan wyczerpania całego świata.
Świat był po prostu zbyt zmęczony i straumatyzowany na huczne świętowanie. I znowu, podobnie jak w Europie, publiczne ogłoszenie to nie był jeszcze koniec formalny.
Tylko początek końca.
Ostateczny, prawnie wiążący akt, który uznaje się za globalny koniec II wojny światowej, miał miejsce 2 września 1945 roku.
Na pokładzie pancernika USS Missouri?
W Zatoce Tokijskiej. Przedstawiciele Japonii podpisali bezwarunkową kapitulację. I to jest ta definitywna, pięciota data. Globalny finał.
Niesamowite. Czyli z jednej, wydawałoby się prostej daty, zrobiła nam się cała mapa wydarzeń. Reims, 7 maja, Berlin 8-9 maja, aresztowanie rządu Doenitza, 23 maja
Potem ogłoszenie kapitulacji Japonii 15 sierpnia.
i wreszcie ten finał na USS Missouri 2 września. Koniec wojny to naprawdę jest proces, a nie punkt w czasie.
I co więcej, ten ostatni akt stał się początkiem czegoś zupełnie nowego.
Upadek Japonii i osłabienie europejskich mocarstw kolonialnych
Wielkiej Brytanii, Francji.
stały się iskrą zapalną dla ruchów niepodległościowych w całej Azji. Ho Chi Minh proklamował niepodległość Wietnamu dokładnie tego samego dnia, 2 września. W Indonezji walka wybuchła niemal natychmiast. Koniec II wojny światowej był więc początkiem końca ery imperiów.
Najważniejszy wniosek z tego wszystkiego jest chyba taki, że koniec wojny jest równie polityczny, a może nawet bardziej niż sama wojna. Zwłaszcza ta podwójna kapitulacja Niemiec,
To jest podręcznikowy przykład, jak fakt militarny został natychmiast wprzęgnięty w maszynę polityczną i propagandową.
która napędzała już nowy konflikt.
I warto dodać jeszcze jedną zdumiewającą rzecz. Te wszystkie akty kapitulacji, nawet ten na USS Missouri, nie były traktatami pokojowymi.
Jak to?
To były de facto akty zawieszenia broni, kończyły działania wojenne, ale formalne uregulowanie statusu Niemiec, ich granic, suwerenności nastąpiło dopiero w 1990 roku.
W XIX 90. Chwila, czyli formalnie z punktu widzenia prawa, przez całe moje dzieciństwo RFN i NRD były wciąż w stanie wojny z aliantami. To brzmi niewiarygodnie.
Z prawnego punktu widzenia tak. Ten stan po prostu zamrożono na 45 lat. A to prowadzi nas do ostatniej myśli.
Tak.
Nasze źródła opisują militarny, prawny i polityczny koniec wojny. Ale jest jeszcze jeden wymiar. Kiedy wojna kończy się naprawdę w świadomości ludzi, którzy ją przeżyli? Padły tu słowa, że zwycięstwo było ciche, naznaczone traumą.
Mhm.
To otwiera pole do refleksji nad psychologicznym końcem wojny, procesem radzenia sobie ze stratą, z okrucieństwem, który dla milionów ludzi trwał dekady po podpisaniu ostatniego dokumentu. A dla wielu z nich być może ta wojna nie skończyła się nigdy.